No to czas na kolejne przemieszczenie się. Czekamy na graba, bo nie będziemy dymać 4 km pieszo.
ของธนบัตรปลอมนั้นก็มีทั้งเรื่องของการสัมผัสเนื้อกระดาษนะคะ ของจริงจะมีความแข็งแรงและมีลายดอกไม้ตัวเลขและ
No, tym razem taka miejscówka. O. Zobaczcie, tutaj wszędzie są wizerunki króla. Też fajny hotelik. Całkiem spoko. Pokoik. Jest wyro. Tutaj mam miejsce do pracy. Najsik. Jest lodówka. Można trzymać wino. Toaleta też jest. O, jaka fajna kabina. Fajnie. O, narzędzie do mycia włosów. No wam powiem, że fajne lobby w hotelu. Zobaczcie sobie. Teraz wam pokażę coś fajnego. Teraz tak patrzę, zobaczcie, jakie tutaj mają motorynki w witrynie. Sztosik. My w Polsce mieliśmy takie motorynki Romety, a tutaj są Hondy. O, jeszcze takie autka. Jakby ktoś chciał taką motorynkę, to wiecie gdzie pisać. Ale sztosik. W ogóle tu jeszcze takie o. I tu u góry. No i znowu jesteśmy w fajnej miejscówce. Zamówiliśmy kawę i śniadanie tutaj. No. I właściciel to taki kawalarz trochę. Właśnie zjedliśmy śniadanie w takiej nietypowej restauracji. Czy było tanio? Było tanio. Czy było dobrze i smacznie? Było smacznie. I dobrze też w sumie. Jeszcze kawka. Tutaj mają 2565 rok. Albo to dopiero będzie, nie wiem co tu pisze. I oczywiście elektryka, prąd nie tyka.
No a tutaj mamy taką główniejszą turystyczną ulicę w Bangkoku. Khaosan, czy jakoś tak. No i tutaj to, co pamiętam ostatnim razem, to serwowali właśnie aligatora, czy tam jakiegoś krokodyla. No i też są właśnie te turystyczne przysmaki typu skorpiony i inne rzeczy. Ale ja nie mam zamiaru jeść skorpiona, czy tam aligatora. Chociaż, kto wie. Co myślicie o takiej koszulce? Taka zwykła, ale tu taki tajski element. Zobaczcie, jakie fajne auto. Tak spacerujemy wieczorem. Jest 23 stopnie i wam powiem, zimno. Normalnie jest mi zimno. Musiałbym jakąś bluzę chyba ubrać. No a my spacerkiem idziemy dzisiaj sobie do tajskiej żabki, czyli do 7-Eleven. A tu się impreza kręci. Tutaj chłopaki imprezują. A dzisiaj pracujemy sobie w lobby z kaweczką, z kawusią i z ciasteczkami. Zobaczcie, jaką ma fajną koszulkę, o. Ze słonikiem. Podobno przynosi szczęście, tak pani powiedziała. I że special price. Special for me. Także mam special koszulka for special price. Special for me. Cóż tutaj za zmiany pogodowe. Wczoraj wieczorem zimno, bo było zaledwie 23 stopnie. Zastanawiałem się, czy bluzę ubierać. A teraz tak słońce lampi, że chyba jest 30 parę stopni. Tak przynajmniej odczuwam. No i znów będę miał nos spalony. Wchodzimy do naszej nowej, ulubionej restauracji. Pan już czeka. Zaraz będzie tutaj nam machał pewnie. To jest restauracja i szefu. Także wbijamy na śniadanie tutaj. No to dzisiaj mamy miksowane jedzenie. Mamy mango sticky rice na śniadanie. Tutaj takie angielskie śniadanie, czyli jajko, kiełbaska, parówki były, już nie ma. Boczek to może przypominać ma boczek. No i ja jeszcze biorę sobie red curry, czy coś takiego, zobaczymy, czy będzie palić. No i wjechało red curry z ryżem, ale to fajnie pachnie. Czuję, że będzie palić. Daj łyżkę.
Zobaczcie, jak ta zupa wygląda. To, że tu jest dużo kurczaka, to widać, ale są jeszcze jakieś inne rzeczy. Tu akurat jest liść trawy, tego się nie je, ale jest tu tyle dodatków. Jeszcze tak gorąca i pikantna, także trzeba ją trochę ochłodzić. No i fajnie, że ten ryż dali do zupy, bo jak coś mocno ostre, to zajadasz wtedy ryżem i wtedy już nie jest takie ostre. No to próbujemy. No, to jest trochę odwrotność chłodnika. <laughs> Ale dobre. No, zjemy, zjemy. Ogólnie sprawa wygląda tak. W lodówce nie ma wody gazowanej. Zobaczcie, nie ma. Ale klient zażyczył sobie wodę gazowaną. To pan właściciel poszedł do sklepu, kupił tu w reklamówce wodę gazowaną i obsłużył klientów. No i tam za mną widzicie, że właśnie wcinają sobie śniadanie. No i stoi woda gazowana. Nie będę palcem pokazywać, ale tam ta butelka to woda gazowana. Także tutaj nawet zatowarowanie w sklepie w Tajlandii czy tam w restauracji to najmniejszy problem. Idziesz do sąsiada, kupujesz wodę, wkładasz do swojej lodówki, no i już masz. No i już woda gazowana jest w lodówce. Także jak ktoś by był w Tajlandii, to bardzo polecam tą knajpę tutaj. Mega dobre jedzenie, tanio i dobrze. W dodatku tu jeszcze więcej jest takich knajp po bokach. Tu znów mamy cygańskie korale, także pralnia. Wszystko na miejscu. Tutaj zobaczcie, można sobie wody napuścić do butelki. Komisariat policji i pojazdy, tak to przynajmniej wygląda. Bo pisze, że to policja, zobaczcie tam. Policja, policja. O.
Tutaj mamy sąd. Zobaczcie, tam jest The Supreme Court. Mają rozmach, co? Tutaj mamy pałac. Trzeba mieć długie spodnie, buty i zakryte ramię. Ja akurat dzisiaj tam nie idę, ale zobaczcie, jakie to też jest duże. Jak tutaj chodzą ubrani. Tutaj mamy Ministerstwo Obrony. No to wbiliśmy do miejsca, gdzie jest taki duży Budda, zaraz wam to pokażę. Bałem się, że mnie nie wpuszczą, bo ja oczywiście jestem w krótkich spodenkach i w klapkach, ale dało radę. No. Tu jest exit, a my musimy iść z drugiej strony. I cyk, buty do siateczki. No sporo ludzi dzisiaj tu. Zobaczymy, czy w ogóle będzie coś widać. O, tu już jest. No. Wielkie to. Zobaczcie. Jest tak długi jak ten korytarz.
Tak to wygląda. Taki duży jest ten Budda, zobaczcie. Tu ma nogi i takie stopy. No, a tutaj jest szkoła. Tylko tam nie wolno robić zdjęć, to nie będę. Ale w tych drzwiach po prawej jest szkoła i się dzieci uczą. Zresztą widać, że wychodzą. Tutaj jakaś sesja grana. Tutaj macie historię tajskiego masażu, zobaczcie. No to tu byliśmy w takim mini muzeum. Tutaj jakieś drzwi, nie można robić zdjęć. No, dużo miejsc, gdzie nie można robić zdjęć. Nie wiem czemu.
No to wjeżdża lodzik. Mix fruit tomato. Zobaczcie, te ryby chyba łapią powietrze. Albo nie wiem, co one tutaj robią. Zaraz wam pokażę, co to znaczy być w kanale, ale to nabiera całkiem innego znaczenia tu w Tajlandii. A tutaj w kanale siedzi sobie taki kumpel. To jest waran. No to tutaj mamy aligatora do spróbowania. Ogólnie wygląda to w ten sposób, że medium kosztuje 150 batów, large 200 batów, macie różne sosy, no i mięcho z aligatora do zjedzenia. No a obok takie bardziej normalniejsze rzeczy, czyli takie duże krewetki.
Tutaj kałamarnice. Idziemy dalej. To jest w ogóle Khaosan Road, czyli ta jedna z najbardziej ruchliwych ulic w Bangkoku. Tutaj macie duriany. To śmierdzi, ale podobno smakuje dobrze, jednak ja raz jadłem loda z duriana i zwykłego. To później dziwnie było w ustach. Tu mamy pad thai. Przejdziemy sobie do końca. Jak widać, dużo turystów. No i dużo naganiaczy. Zobaczcie, ciągle na coś naganiają. Wygląda. Tutaj mają skorpiony.
No i przeszliśmy tą złą ulicę. Ogólnie dla mnie jest tu strasznie. Można tu przyjść na chwilę, ale tak żeby tu dłużej posiedzieć, to chyba to nie jest za bardzo miejsce dla mnie. Chyba że gdzieś właśnie wbić na imprezę do klubu, to jasne, ale przejść tutaj, przedostać się z jednej strony na drugą, no to widzicie, 5 minut to trwało i w sumie wszystko się powtarzało. Teraz wiecie, dlaczego ja nie chcę hotelu w takim miejscu? Bo tu u góry ludzie śpią w hotelach, a tu taka impreza. Także no, ja tego nie widzę. W ogóle nie wiem, czy będzie mnie słychać, bo tak muzyka nawala, że ciężko usłyszeć swoje myśli. Na kolację wjeżdża pad thai z kurczakiem i z jajkiem za całe 50 batów i do tego spring rollsy. I to taka budka tu, no a tu z boku będzie widać, jak sobie gotują. No to 7-Eleven zaliczony i możemy iść do domu, raczej do hotelu spać.